Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku dwunastym wróciliśmy do pytania, czy cywilizacja żydowska zamieszana była w tworzenie bestii. Wróciliśmy wyłącznie dlatego, że zdecydowana większość wykształconych osób w świecie zachodnim boi się z nieznanych przyczyn podobne tematy poruszać. Zapraszam do wysłuchania trzynastego odcinka trzeciej części rozmów z panem Markiem Tomaszem Chodorowskim, autorem znanej publikacji Bestia – Cywilizacja nad przepaścią. Tytuł tego odcinka: Czy jesteśmy zdeterminowani przez historię? Panie Marku, mam prośbę, czy moglibyśmy przypomnieć widzom i słuchaczom tabelę stratygraficzną Bestii, którą w poprzednich odcinkach pan zaprezentował? Ułatwi nam zorientowanie się w umiejscowieniu poszczególnych zdarzeń.
Szybsze zrozumienie sytuacji historycznej, w jakiej obecnie się znajdujemy, umożliwia podział minionych lat na okresy. I warty zapamiętania jest ten okres pierwszy, czyli mniej więcej od roku dwa tysiące siedemset pięćdziesiątego przed naszą erą. No i tu będzie potrzebne być może wyjaśnienie. Równie dobrze możemy przyjąć trzy tysiące przed naszą erą do tysiąc dwieście pięćdziesiątego ósmego naszej ery, który możemy nazwać dojrzewaniem, a dokładniej utrwalaniem ideologii i praktyki. I no tu, tu warto spojrzeć, czy zauważyć taki fakt, że bestia w ciągu tych czterech tysięcy albo ponad czterech tysięcy lat w zasadzie stała cywilizacyjnie w miejscu. To znaczy no, raczej na pewno nie opuściła w tym czasie swoich centrów w Azji Mniejszej. Natomiast ożywienie zaczęło się po roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym ósmym i do roku, roku tysiąc pięćsetnego możemy ten okres nazwać okresem prób i poszukiwań, do, do których należą również poszukiwania europejskie, w tym dodam poszukiwania na terenach Rzeczpospolitej. I mogę tylko powiedzieć, że pewne tropy prowadzą do daleko idącej penetracji tej struktury, którą nazywamy bestia, na terenach Rzeczpospolitej już na początku czternastego wieku, czyli mniej więcej w okolicach roku tysiąc trzysta szóstego i później. No i po roku, co się działo po roku tysiąc pięćsetnym? No tu już mamy przyspieszenia, czyli mniej więcej w okresie tysiąc pięćset do tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem, no to, to był okres przygotowań, ale kontynuowanych już wyłącznie w Europie. tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć to był zdecydowanie okres brytyjski, absolutnej dominacji służb brytyjskich. Okres tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset czternaście to, to okres przejściowy, no, który będziemy mogli później tam podzielić na dwa okresy krótsze. Okres tysiąc dziewięćset czternaście do dwa tysiące dwudziestego to okres amerykański. No i okres, który się zaczął w roku dwa tysiące dwudziestym, to jest przejściowy. Aktualnie znajdujemy się, jak z tego wynika, ponownie w okresie przejściowym.
A czy mógłbym prosić w takim razie ponownie o, o, tego, o podział tego okresu brytyjskiego?
No tu podział jest dosyć prosty. tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem do tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem, czyli do tak zwanej chwalebnej, no jeszcze będę o tej nazwie mówił, rewolucji, to przygotowania do dominacji europejskiej tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem, tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem, tysiąc osiemset dominacja europejska, no i tysiąc osiemset, tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć to były i takie bardzo widoczne przygotowania do dominacji globalnej.
Wie pan co, zastanawia mnie yy, w dalszym ciągu ten rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty. Czy mógłby pan podaną datę jakoś głębiej uzasadnić? Dlaczego akurat ten rok?
No to w, w takim razie spróbujmy obydwie te tabele, czyli tą bardziej szczegółową i to, tą szerszą, ze sobą połączyć. Otrzymujemy wówczas no, taki podział: tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem, tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem brytyjskie przygotowania do dominacji europejskiej, tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem, tysiąc osiemset brytyjska dominacja europejska, po czym następuje przyspieszenie. tysiąc osiemset, tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć przygotowania bestii do dominacji globalnej, ale było to cywilizacyjnie takie bardzo mocne wprowadzenie do ery kolei żelaznej. Kolej żelazna pojawiła się dopiero w tym okresie. tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć możemy potraktować jako wprowadzenie do ery samochodu, ale już w, w tym okresie tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset czternaście mieliśmy wprowadzenie z kolei do ery samolotu. No i w tym okresie tysiąc dziewięćset czternaście do dwa tysiące dwudziestego jest co prawda okres amerykański, ale znowu możemy go spokojnie podzielić na siedem bardzo dynamicznych podokresów, a tak naprawdę siedem odrębnych cywilizacyjnie i politycznie epok. No i po roku dwa tysiące dwudziestym, przypomnę, weszliśmy w okres przejściowy.
A co wydaje się charakterystyczne dla, dla tej połączonej tabeli?
No, po to w ten sposób o tym opowiadam, żeby dostrzec potężny i bardzo szczególny nacisk na rozwój komunikacji i na błyskawiczny rozwój technologii po roku tysiąc osiemsetnym naszej ery. No, przede wszystkim był to nacisk finansowy i to nacisk absolutnie wyjątkowy. Co więcej, był to nacisk od początku dziewiętnastego wieku stale w sposób no, niesłychanie spektakularny rosnący.
A z czego taki nacisk wynikał?
Struktury zarządzające, no, w tym wypadku możemy powiedzieć zarządzające światem, zdały sobie sprawę, że bez dynamicznego rozwoju technologii nie są w stanie swojego planu podporządkowania sobie całego globu zrealizować. No, z drugiej strony charakterystyczne okazuje się niezwykle szybkie skracanie się poszczególnych okresów i epok po roku tysiąc osiemsetnym naszej ery.
A, a jak szybkie?
Pierwsza epoka cywilizacyjna, ta przed rokiem tysiąc dwieście pięćdziesiątym ósmym, trwała co najmniej cztery tysiące lat. Ta ostatnia w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset czternaście no, trwała już lat piętnaście. I tylko warto przypomnieć, to wówczas w ciągu ostatnich piętnastu lat poprzedzających pierwszą wojnę światową zmieniło się no, dosłownie wszystko. Zresztą podobnie, jeżeli zaczniemy to odtwarzać, jak podczas dy- niezwykle dynamicznych piętnastolatek dwudziestego stulecia, z tą ostatnią, czyli tą z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące piątego włącznie.
A z czego to wynikało?
W latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset czternaście z, niez-, z niezwykle intensywnych przygotowań do pierwszej wojny światowej, no, kiedy no, były wydatkowane gigantyczne kwoty na tego typu przygotowania. Jednak w całej erze nowożytnej z niezwykłego, zainicjowanego po roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym ósmym przyspieszenia w rozwoju nauki i technologii.
A czy pierwsza wojna światowa była bestii do czegokolwiek potrzebna?
No zdecydowanie tak. Trudno, gdyby nie była potrzebna, trudno byłoby wskazać inne powody jej wybuchu.
A jakie cele zostały zrealizowane w wyniku wywołania pierwszej wojny światowej?
Wielka Wojna zakończyła epokę wielkich dynastii w Europie. Zmarginalizowani zostali równocześnie Hohenzollernowie, Habsburgowie, fizycznie unicestwiona została dynastia Romanowych z Rosji. A pozostałe dynastie europejskie w zasadzie straciły całkowicie na znaczeniu. No i najważniejszy punkt tego projektu, czyli pierwszej wojny światowej, Rosja została zamieniona w gigantyczne cmentarzysko. Niemcy w kraj wynędzniały, ale tak naprawdę cała Europa po pierwszej wojnie światowej, no, możemy powiedzieć, przekształciła się w obszar, w obszar nędzy, a na pewno zbiedniała.
Ja tak podejrzewam, że na osiągnięciu dwóch wyżej wymienionych celów się raczej nie skończyło.
No, oczywiście nie, dlatego że to był czas, w którym nie, no, niezwykle szybko umocniła się rola amerykańskiego Fedu, systemu rezerwy federalnej, czyli prywatnej instytucji bankowej w Stanach Zjednoczonych. No i Europa, no bo to, to był ten cel, jeden z najważniejszych, uzależniła się w dramatyczny sposób od gigantycznych kredytów animowanych wyłącznie przez tę jedną amerykańską prywatną instytucję. Dodajmy instytucję utworzoną w roku tysiąc dziewięćset trzynastym. Tak naprawdę w, ten akt Wilson podpisał dopiero w grudniu trzynastego roku, gdyby, wydaje się, w ostatniej chwili, czyli zaledwie na sześć miesięcy przed wybuchem Wielkiej Wojny. No i jak gdyby osta- ostatnia uwaga. Zasadne jest przypuszczenie, że scenariusz zainicjowania pierwszej wojny światowej, przygotowany niezwykle drobiazgowo po roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym, mógł być uruchomiony dopiero po tym, to znaczy po utworzeniu w Stanach Zjednoczonych prywatnego systemu rezerwy federalnej.
A co wydaje się panu charakterystyczne dla tego powyższego zestawienia?
No przede wszystkim punkt drugi, przypominający co do joty obecne dążenia dominujących sił na świecie.
A mógłby pan przypomnieć jego brzmienie?
Rosja została zamieniona w gigantyczne cmentarzysko, a Niemcy w kraj wynędzniały. Europa po pierwszej wojnie światowej tak naprawdę przekształciła się w obszar nędzy.
Warto chyba zapamiętać i porównać.
No, zdecydowanie tak. Po wykonaniu rozszerzającej analizy no, prawdopodobnie skończą się pytania, jak oni tak mogą, a ewentualnie o co im tak na, naprawdę chodzi.
Niezwykłe y, przyspieszenie w rozwoju nauki i technologii. Skąd się to brało?
Miało dokładnie te, tę samą przyczynę. Przyspieszenie potrzebne było tak naprawdę bestii do realizacji planu zagarnięcia władzy nad światem. Uruchomiono je przynajmniej na terenach europejskich w połowie szesnastego wieku, czyli od momentu przejęcia przez strukturą, strukturę tajną Anglii, no, czyli całego państwa, jakby nie patrzeć, oraz od rozpoczęcia budowy potęgi brytyjskiej.
A dlaczego rozwój nauki był dla struktur tajnych aż tak ważny?
Bez intensywnego rozwoju nauki i technologii tajna struktura nie była w stanie zrealizować swojego planu przejęcia władzy nad światem. No i no musimy to zauważyć, zarządzanie rozwojem nauki zwiększało niejako automatycznie przewagę struktury zarządzającej, przewagę nad wszystkimi pozostałymi. Wówczas wszystko zależało od postępów w zakresie sposobów przemieszczania się. Ale jeżeli od sposobów przemieszczania, to również od technologii przekazywania informacji oraz od możliwości w zakresie modernizacji uzbrojenia, czyli szerzej od technologii militarnych. A ponieważ rozmaite dziedziny naukowe wzajemnie się przenikają, no to od dziewiętnastego stulecia wspierany był bardzo intensywnie rozwój całej nauki.
Czyżby bestia zajmowała się intensywnie nauką?
No, dysponowała do zarządzania tym obszarem funkcjonariuszami i znakomitymi ekspertami, na których mogła za dowolne kwoty kupować. To nimi zarządzała, finansowo wspierała, ale też no, przede wszystkim kontrolowała. Najwybitniejsi matematycy, no, tutaj dodam włącznie z polskim Banachem, który no nieustannie dos- dos- otrzymywał ze Stanów Zjednoczonych nieprawdopodobne oferty. Najwybitniejsi matematycy i fizycy mieli od tej pory pracować dla bestii.
A dlaczego akurat matematycy i fizycy?
A ponieważ rozwój w zakresie technologii przemieszczania się, komunikacji, przekazywania informacji, ale też rozwijania technologii militarnych uzależniony był w zasadzie całkowicie od rozwoju matematyki i fizyki.
Epoka wprowadzająca do ery samolotu trwała lat piętnaście, podczas gdy okres amerykański trwał lat sto pięć. Jak można taką rozbieżność wytłumaczyć?
No tak, ale okres amerykański, jak już mówiłem, dzieli się na siedem epok i tu podkreślmy, były to epoki kompletnie się różniące politycznie, cywilizacyjnie, technologicznie. Każda z tych epok, tak się akurat składa, trwała około piętnastu lat.
Jakie to były epoki?
Po kolei tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia, czyli okres oznaczający wkroczenie na arenę prywatną systemu rezerwy federalnej w Stanach Zjednoczonych. Okres zakończony oczywiście gigantycznym kryzysem z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego, sprowokowanego oczywiście przez bestie, no, przez te struktury, które finansami zarządzały. A stąd było możliwe sprowokowanie aż tak głębokiego kryzysu. A, a, ale ten okres to jest również czas pierwszej wojny światowej, rewolucji październikowej, no i bardzo głębokiego, bardzo głębokiego przemeblowa-, przemeblowania polityki światowej. tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, no to jest czas przygotowań do, nazwijmy to tak ogólnie, strategicznego rozegrania przez tą strukturę tajną, przez bestię, zaplanowanej wcześniej drugiej wojny światowej. I tu należy podkreślić, że inicjatorem i reżyserem tej wojny tak naprawdę nie były Niemcy.
To kto?
No, była nim od początku, czyli jeszcze przed Czarnym Czwartkiem na Wall Street z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego, nowojorska, nazwijmy to tak, struktura tajna. Niemcy stały się w tym przypadku narzędziem, podobnie jak podczas wcześniejszych wojen prowadzonych na kontynencie europejskim.
Nowojorska struktura tajna. Jak mamy to rozumieć?
No, użyłem w tym wypadku nazwy miasta, jednego z, z głównych siedzib, czy jednej z głównych siedzib instytucji zarządzanych przez bestię, wyłącznie dla ułatwienia. Przy, przy okazji posłużyłem się nazwą miasta no, niezwykle symbolicznego, zwłaszcza dla pierwszej połowy dwudziestego wieku, czyli dla tego czasu dwóch najokrutniejszych w dziejach świata wojen światowych.
Teza o Niemcach jako narzędziu wywoła kontrowersje. Jakie były następne epoki ponad stuletniego okresu amerykańskiego?
No, po kolei. tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt to epoka wprowadzająca świat w erę atomową, czyli w czas globalnej konfrontacji militarnej. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć no to okres, w którym podjęto kluczowe dla planety, dla, dla naszej planety decyzje strategiczne. I to wówczas zagarnięto no, na oczach de facto całego narodu amerykańskiego gigantyczne budżety związane z tak zwanym lądowaniem na Księżycu. Ale to wówczas również zainicjowano najważniejsze procesy prowadzące do tak zwanej wielkiej zmiany.
Panie Marku, padła kolejna teza, która wywoła kontrowersje. Jakie to były decyzje strategiczne?
W jednym z wcześniejszych odcinków już je wymieniałem. Do najważniejszych moglibyśmy zaliczyć złamanie porozumień z Bretton Woods, ale też wprowadzenie do rozgrywki początkowo po stronie zachodniej bestii, no, takiego państwa jak Chińska Republika Ludowa. W tym kontekście utworzenie w tym samym czasie Komisji Trójstronnej, Klubu Rzymskiego, ale też tam wielu innych podobnych globalistycznych przybudówek w zasadzie możemy uznać no, za medialny folklor.
Tak myślę, że możemy się narazić wielu osobom myślącym <clears throat> w sposób poprawny politycznie. Czy, czy mógłby pan to ostatnie zdanie wyjaśnić?
No, w tym wypadku chodziło wyłącznie, znaczy przez tworzenie tak, tego typu rozgałęzionych instytucji globalnych, o stworzenie narzędzi do przeprowadzenia testów, tak bym to określił, z zakresu masowej percepcji, a, no, czyli ulegania, na ile możemy ulegać zmasowanej dezinformacji z zakresu psychologii społecznej, ale też posłużyły te instytucje do tworzenia narracji ułatwiającej implementację przyszłego totalitaryzmu.
A ja w dalszym ciągu proszę o wyjaśnienie.
Testy z masowej percepcji to stałe sprawdzanie poziomu absurdu, jaki można bezkarnie aplikować masowej widowni. Ale równocześnie jest to stałe oswajanie no, tłumów, mas z medialnym i decyzyjnym idiotyzmem. Z kolei decyzyjny idiotyzm no to, no to znak firmowy epoki Klausa Schwaba, epoki zainicjowanej z niezwykłym rozmachem w roku dwa tysiące dwudziestym.
A czy mógłby pan podać kilka przykładów takich decyzyjnych idiotyzmów?
No, na przykład Zielony Ład, tak zwany, zarządzanie klimatem, Kompletne absurdy w polityce energetycznej czy transportowej, w gospodarce żywnościowej, nieprawdopodobne absurdy w branży medycznej, ale chociażby w przemyśle górniczym, w zarządzaniu zasobami geologicznymi, czy zwłaszcza w ochronie środowiska.
A z tym ostatnim to o co chodzi?
No, o narrację taką wpychaną ludziom na siłę, niby ekologiczną, ale połączoną ze zmasowanym, niezwykłym niszczeniem środowiska naturalnego, czyli wód, lasów, gleby, atmosfery ziemskiej, wód głębinowych, no i wszystkiego, co tylko bestia w, w polskim przypadku zastąpili tą strukturę Morawiecki, Tusk, co tylko bestia byłaby w stanie zniszczyć.
A czy mógłby pan kontynuować opis okresu amerykańskiego? Wróćmy do tego.
Lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć to epoka, bardzo ciekawa epoka, poprzedzająca bezpośrednio wielką zmianę, no i finalizująca, taki był jej główny jak gdyby projekt, demontaż obozu sowieckiego. A z kolei okres tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące piątego to z kolei no, epoka technologii, czyli jak sobie przypomnimy, to błyskawiczne zmienianie się na naszych oczach kolejnych implementacji. Zaczyna, zaczęło się to od komputerów, od natychmiast wprowadzanych komputerów osobistych, następnie telefonów komórkowych, internetu. To czas wprowadzania technologicznej już wtedy wielkiej zmiany. To również czas zasygnalizowanej kontynuacji tej zmiany z jeszcze większym przy-, przyspieszeniem. No i sygnał był niezwykle mocny. To było masowe morderstwo dokonane w sercu Manhattanu jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. No i dokonanym, naj-, najprawdopodobniej wszystko na to wskazuje, przez służby tajne amerykańskie i izraelskie.
Skąd pan to wie?
Wynika to z bardzo uważnej lektury rozmaitych doniesień, ale też analizowania wielu szczegółów tej narracji medialnej. Podejrzanych, czy w tym wypadku służby amerykańskie i izraelskie, obciąża najbardziej fakt, że do przytaczanych powszechnie wątpliwości, no, co do tej oficjalnej narracji, dwie wymienione wyżej służby nigdy się nie odniosły. Z kolei przytaczane przez media bardzo liczne, takie no, bulwersujące fakty nigdy nie zostały szczegółowo zbadane.
To w jaki sposób w takim razie można zbrodnie amerykańskich lub izraelskich służb badać?
No w tym wypadku wyłącznie przez publiczne przesłuchania świadków, w tym no zwłaszcza wyższych funkcjonariuszy tych służb, oraz przez publiczną prezentację dowodów. No i dodajmy, naród amerykański, przede wszystkim naród amerykański, posiada w tym wypadku gwarantowane konstytucją prawo do poznania prawdy.
Została nam jeszcze jedna epoka z okresu amerykańskiego.
No tak, to jest ten okres końcowy, czyli dwa tysiące piąty do dwa tysiące dwudziestego, czyli to był czas przymiarek do selektywnego, no i to widać w pracach naukowych, między innymi w Nature, do selektywnego użycia nowoczesnej broni biologicznej, ale też i broni informacyjnej, czyli zarządzania informacją, ale też handlu dziećmi na wielką skalę i no, do rozległych przygotowań do potężnej operacji socjotechnicznej, zwłaszcza finansowych, czyli do tego wszystkiego, co obserwowaliśmy no, zszokowani w roku dwa tysiące dwudziestym.
Tylko w roku dwa tysiące dwudziestym?
No, również w latach następnych, a może nawet tak się okaże, że zwłaszcza w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli w tym szczególnym czasie, w którym no, najwięksi, być może najwięksi w historii międzynarodowi przestępcy i zbrodniarze mogą już pójść na całość.
Co to znaczy?
No to przypomnę, że ostatnia epoka w ramach tak zwanego okresu amerykańskiego, czyli ta obejmująca lata dwa tysiące piąty do dwa tysiące dwudziestego, została zainicjowana największym, absolutnie największym finansowym przekrętem wszechczasów. Chodzi oczywiście o ten z roku dwa tysiące ósmego, nazywany do dzisiaj planem Paulsona. No i warto przy okazji zwrócić uwagę, jak mocne było zamykanie okresu amerykańskiego z lat dwa tysiące piątym do dwa tysiące dwudziestego w wykonaniu bestii. No w tym wypadku możemy tylko westchnąć, ach, cóż to był za przekręt.